No,
Będziemy grali. Dzień dobry, to my, Tata i Antoś.
Zabiję, zabiję. Czemu zabił? O nie! Tata! Szybko!
O kurcze. Nie udało się? Dobra.
No.
Pokażemy im.
Nie wolno.
Pokażemy im, pokażemy im. Dobra, idziemy, chodź.
Okej, mom.
Co?
Dasz mi? Dać ci mom.
No to daj. Dawaj, gramy.
Poczekaj.
Nie mogę czekać, tata musi iść.
O kurde! Pomocy!
Uhu!
Dziękuję bardzo!
Udało się, misiu! <laughs> O, jeszcze Szary dzwoni, zobacz.
Free!
Jeszcze Szary dzwoni. O. No, Szary, co tam? Kiedy będziesz?
Kur... Co?
Kiedy będziesz?
Dzisiaj będę trochę później, wiesz?
Później?
No, bo do lekarza, kurwa, idę.
A, dobra.
Tak, no ja kurwa, ja kierowałem teraz, kurwa, i policja stała i a ty kurwa dzwoni, że chciałem odebrać, mówię, nie, kurwa.
Smoka rzucił.
Nie wiem, jak kurwa, no mam poczekać siedemnasta trzydzieści, tam na, niby na osiemnastą, może wejdę wcześniej, bo to wiesz, prywatnie, nie, nie na pontu, nie?
No, dobra, dobra.
A, a, a już pojechałem, jak, jak te, to nie wiem, do siódmej będę, może wcześniej mi się uda. Jak, jak wejdę wcześniej, jak wejdę wcześniej, to śmieć będzie?
Dobra. Powinien być ten śmieć.
Jak to jak, jak będę, to się będę odzywał, nie?
Dobra, dobra.
Dobra, na
No hej. A, udało się!
Chcesz ładną?
Nie, ja mam ładną.
Wymieniam. Będę wymieniał. Ty masz to. Mogę?
Tak, co?
Ej!
Co chcesz?
Daj mi wymienić.
No to masz.
Wymieniamy?
No to masz.
Okej. Kliknę jeden.
Ale nie, tej nie chcę.
Tego!
Przestań się nerwować. U góry jest na catwalku. Dawaj go. No jestem u góry. Ajajaj. Prawie, prawie, no.
Aj, aj, aj!
Prawie, prawie, misiu.
O małym.
Tak. Prawie, prawie.
Uff. Mogę wymieniać!
Co chcesz wymieniać?
Tu!
Nie! Graj.
Takie są jest!
Nie, misiu, graj swoją bronią. Możesz sobie kupić taką samą broń, co ja mam, no. Idź tam do okna, idź tam, idź tam.
Ale bardzo
No.
Aaaa!
O, osiemdziesiąt osiem mu tata zabrał. No. Tak, osiemdziesiąt osiem.
A koszty. Dwa głosy.
Co? Co?
Dali głosy.
O, dać ci broń? A ty masz.
Yeah.
Dzięki.
Dałem ci.
Dzięki.
Jesteś dobry.
Ty jesteś dobry.
Takie złoto. O kurde. Nie no!
Super. Na dole pod tobą jest, pod tobą, no. Ej, Antoś za tobą. O tam, no. Ajajaj.
A nie!
Ile mu zabrałeś?
Nie.
sześćdziesiąt ile?
Jeden.
sześćdziesiąt jeden?
No, jeden mam.
O.
Ty weź to.
O, ty, to ja ci kupię, masz.
O. O, thank you so much.
No.
Go, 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 go.
Odejdź, no odejdź!
O nie no. Aj, aj, aj.
No właśnie, ajajaj.
Będzie minus.
Nie będzie minusa.
O, good job.
Udało się.
Ostrzeliłem cię i będzie minus.
Tak. Będziesz miał minus. Kupić ci? Tata ci kupi.
Yes.
Tak?
Yes.
Dobra, to masz.
Thank you so much.
No.
Lecę.
A czemu Kevlara sobie nie kupiłeś, kochanie?
Leć obronie. Ajajaj.
No ale no, możesz powiedzieć, gdzie on stoi. Czemu mi nie powiedziałeś, gdzie on stoi? <laughs> Trzeba było tacie powiedzieć.
Tata, tutaj on stoi.
Gdzie?
A ty
Dobra, mam broń. To weź sobie tą broń.
łódź taki.
No weź sobie tą broń.
I weź swoją.
Dobrze.
Chodź tu. Co ty orabia? Stupid. Ajaj! Leć!
Czekaj, tata poczeka. Mamy czas.
Smoka rzucił. Teacher!
A.
Ah, no way.
O, reporta mu damy jeszcze, zgłosimy go. No.
Oh my gosh.
Czemu my przegrywamy?
Ja mam takie.
Jakie?
A ty brudną.
Aha.
<laughs>
Aha. Dobrze. Zobaczymy.
Dobrze się I go.
Dobra.
Go! Nie.
Nie idź tu! Antoś.
Cicho bądź.
To na shifcie i chodź.
Otwórz. I leć!
Nie. No co ty robisz?
Oh my gosh. O nie, tam do mnie podchodzi.
Wiem.
O nie, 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 nie. Oh my gosh. Damn!
Nie idź tam, on tam jest.
O kurde!
Uff.
Good stuff.
<laughs> Udało się?
Jesteś dobry!
Nie. Nie jestem.
Dam ci to.
Co mi dałeś? Nie, nie kupuj tego. Po co to kupiłeś?
Let's make this right as rain.
A ty to?
No.
Brudną?
Jaką brudną? Tata skinów nie lubi.
Pokaż to! Co to jest?
No idź.
Bombę rzucił.
Nie ma bomby. Patrz tutaj, bo on tu idzie.
O rzuć... Co ty? Co ty kliknął?
Tutaj jest. No Antoś, czemu ty tak robisz?
Ajajaj.
Misiu, ty masz strzelać, a nie się zatrzymywać przy mnie.
Nie. Ajajaj.
No ajajaj.
Zobacz, możesz klikać tak.
For Queen and country, men.
Dobrze, trzeba wygrać. No co ty?
Throwing flashbang.
Ajaj.
No.
O, bomba!
All right, all right.
O, o, dziękuję, Fire!
Weź sobie to. No fire, fire.
Aha! Patrz, ale mam! Musisz wpłacić.
Ano. Też mam.
O, brawo!
Move it, son.
No.
Brawo!
Incendiary.
Jesteś dobry! O kurde.
Co to za słowo powiedziałeś?
On podchodzi.
Wiem.
Coś.
Flashbang.
No co ty tak skaczesz?
Uważaj, jest tam. No, przestań, jest tu przy wentylu.
Oj!
No, Antoś. Patrz tam przez okna, patrz przez okna, patrz.
Laying down smoke.
Oh my god! Oh my god!
No. No nie udało się.
Aj! Jezu, Jezu.
No, on, jeszcze dwie rundy, Antoś, musimy ugrać.
Albo ty masz to.
Nie, podnieś tą broń.
Dobra, nie będzie. Ja biorę to.
Nie, podnieś tamtą broń. Uciekaj stąd.
Już.
No, co ty robisz? Patrz jedną pozycję.
Nie! Ustrzelił na mnie. Tata mnie ustrzelił. Tata mnie ustrzelił.
Throwing flashbang.
Brawo!
No, udało się.
Are you right on? You're right on.
Mówię ci, będę za tobą już. Mówię ci.
Co?
Wygrałeś bardzo.
Wygrałem?
Co ty u mnie kurzasz?
Kto się wkurza?
Ty.
Ja? Nie.
Powiedziałeś
Let's show them who we are.
No bo musisz patrzeć drugą pozycję, a nie tą samą co ja.
że to.
Throwing fire.
No i masz.
Ajaj.
No i przyszli po nas.
Ajaj.
<laughs> No i...
Co ty, ty, ty?
No i co? Ale co my teraz zrobimy?
Nie wiemy.
No musimy jakoś ugrać to.
Right, lads.
Nie będziesz do mnie przeszkadzał.
We're on.
Ale to ty mi przeszkodziłeś.
Ty sam skoczyłeś.
No uciekaj stąd.
O nie!
No Antoś. Zobacz, wyszedł ci drzwiami i nie spojrzałeś.
No Jezu, co ty robisz?
<laughs> No dobra, porażka.
Nie.
Dzięki.
Prosił szarego.